No, i jesteśmy na żywo. Witam Ciebie, Aniu. Bardzo serdecznie. Dziękuję. Witam, kochane dziewczyny. Zalegalizuję, że ja szybciutko udostępnię, żeby poszło to trochę dalej w świat, niż tylko tu do nas. O, jestem. No, jest. Teraz się okazuje, że ja mam krewę. I teraz tu. A jeszcze. To już, już się nakłada. No nic, to tylko prawdziwość. Bez reżyserki jak zwykle. No mhm. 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 i damy jeszcze relację. I już Dzień. A więc kochani, witam serdecznie. Witam ciebie, my? Anio. My? Ania to u mnie chyba już, o ile w dzień nie mylę, po raz piąty. Dziś ja u Ciebie w zasadzie tak. Na warsztatach. Dziś chciałyśmy porozmawiać o mocy tańca, o cudzie tańca i o tym, co się tutaj w warszawie dzieje. Jakbyś mogła krótko powiedzieć, i skąd ten pomysł się wziął, że tutaj takie cuda się dzieją. Myślę, że ten pomysł się narodził dawno, dawno temu i to z mojej własnej, indywidualnej potrzeby. Bardzo lubiłam tańczyć, ale bardzo się gdzieś krępowałam, stresowałam. Natomiast byłam na jednych warsztatach no, jakieś 20, 20 lat temu. To był taniec pięciu rytmów, gdzie była pełna swoboda, luz, mogłyśmy robić co chciałyśmy. To był tak fantastyczny taniec, gdzie, gdzie przeplatało się kilka rodzajów ruchu, kilka energii i to, że ja miałam wolną rękę, że mogłam robić to, to co chciałam, to, co czułam, z czasami zamkniętymi oczami, bo gdzieś się jeszcze może troszkę stresowałam, krampowałam to wtedy wiedziałam, że, że po prostu będę za tym podążać. I siedząc w lesie, czytając książkę, pojawił się pomysł, jak zorganizować zajęcia, jak je, jak je skonstruować, żebyśmy na tych zajęciach mogły dotknąć różnych sfer naszych, czyli cielesnej, i emocjonalnej, tej psychicznej, uczuciowej, każdej. No i tak powstały pierwsze, pierwsze zajęcia. One przez te 20 lat ewoluują, zmieniają się, no bo ja się zmieniam, więc moje potrzeby się zmieniły, tak zmieniają się też osoby, które, które też ze mną tańczą. I oczywiście, tak jak tutaj dodam, że najbardziej odważne są kobiety, głównie kobiety ze mną tańczą, czasami się zdarza jakiś mężczyzna. Ale teraz koncentruję się tak stricte tylko na zajęciach dla kobiet, i te ostatnie, które prowadzę, to. Kobieta żywiołowa. I właśnie tutaj jesteśmy w Łazach i doświadczamy tego tańca, jak gdyby jednocząc się czy podążając za energią danego żywiołu. I towarzyszą mi teraz tutaj przepiękne istoty, jest nas 49 dokładnie, więc energia na, na zajęciach jest no, niesamowita. Też chciałabym, żeby może dziewczyny, które z nami są, powiedziały o swoich odczuciach, doznaniach, bo ja mogę mówić dużo, tak, tak, ale z swojej perspektywy, natomiast żebyście tutaj Państwo też posłuchali, posłuchali innych. Także, dziękuję bardzo. Ja tylko to ze swojej strony, kochani, powiem, że ja jestem tu pierwszy raz, przyciąga mnie ta spódnica, <laughs> będę w niej tańczyć i oddaję głos tym ślicznym dziewczynom, które by powiedziały, który raz tak. są, dlaczego tu są, co. Proszę więc ja mam na imię Kasia i jestem e, z wszystkimi tymi pięknymi boginiami po raz pierwszy. E, tańc zawsze mi towarzyszył w życiu, ale forma jaką wczoraj zostałam przekazana a jest czymś e, nie do opisania. E, I wierzę, że nie jestem niebezpieczna po raz pierwszy. Nie. Dziękuję, Dziękuję bardzo. Ja mam na imię Styna, jestem pierwszy raz z Ani. Tutaj też poznałam niesamowite istoty, boginię Wenus. I, Venus. I to jest, słowa są zbyt ubogie, żeby oddać, co tu się dzieje. I ta energia, która przepływa mm -hmm. przez nas wszystkie. I, i po prostu to, co się doświadcza w tańcu, mm -hmm. tańcząc z żywiołami według żywiołów, i tak jak wczoraj miałyśmy zajęcia, to po prostu ciarki w całym ciele i nie wiadomo, kiedy te emocje przychodzą i co one mają znaczyć. Po prostu płyniemy, płyniemy, i to jest niesamowite, że w tej energii takie cuda się mogą Polecamy dziać. Polecamy inne. Dzień. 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 Dziękuję serdecznie. Mam nadzieję, że, że po prostu też będę tutaj uczęszczała, tak jak dziewczyny. Sandra. Mm -hmm. Ja mam Sandra, już jestem pierwszy, ale czuję, że to nie jest pierwsze spotkanie <laughs> i zostanie na pewno na mnie nie tak nie ostatnie. Jestem częścią i wiem, że tutaj że kobiety, które tutaj spotykam są częścią mnie. Jakby jednoczymy się, jesteśmy jednością w tym tańcu i um, przypływa ta energia, która transformuje mnie i bardzo szybko uwalnia puszczam się w <noise> tego i mogę po prostu z radością przyjmować nowe. Więc to jest taka szybka terapia, ale wśród e, ludzi, wśród kobiet. E, a, a czy właśnie ten taniec ta ziemi jakoś mocy. uważasz, że się przeniesie na twoje życie? W jakiś sposób, w jakimś obszarze życia ci pomoże? Tak, na tak? pewno, na pewno. Czuję część, że mhm. jesteśmy jednością i ta jedność mhm. Wychodzę z nią później do ludzi, tak? do, do świata zewnętrznego, i to też nie do opisania. I, niesamowite jest to, że właśnie ta siła kobiet jest tutaj tak wielka i bardzo skondensowana. I, i to jest coś zupełnie innego niż w codzienności że w codzienności jednak jest. Coś troszkę tak. zakłamane i takie mało prawdziwe, nie mamy odwagi na to, żeby się gdzieś tam otworzyć na tyle. a tutaj przy tym tańcu i przy tych emocjach i przy właśnie części i dopełnieniu siebie wzajemnie, to myślę, że to jest nie, istotne. Jest miłość, że jesteśmy jest to, radosne, dziękuję. serdeczne, nie? Brakuje nam Wesołe. tego, a to jedynie, wszystko. wszystko. Tak, tak tego nam tak, brakuje, się. szukamy. Bardzo bardzo. bardzo. I ten też towarzyszy mi już bardzo, bardzo dawno. Zresztą osoby, które mnie znają, wiedzą, że kiedy do mnie piszą, wycowują na co robisz tańczy. <grymne> <grymne> I między innymi też dlatego to, co już dziewczyny powiedziały, że miłość, która emanuje z kobiety, jest taką emanacją i połączeniem tego, co w nas jest najpiękniejszego, czyli ta subtelność, delikatność w połączeniu z siłą kobiecą, mm. która jednoczy. I to, co się zadziewa, to oczyszcza wewnętrznie i emanuje na zewnątrz. Dla nas jest to chyba najważniejsze, żeby uwolnić to, co ci się zgromadziło. No i po to tu chyba jesteśmy też nie więcej. Dziękuję. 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 Alina jest tą osobą, która po drodze mi powiedziała, że już ma spódnicę namaszczoną. Powiedziała mi, jak to namaścić, No pewnych rzeczy ja już nie zrobię w moim wieku, ale, ale inne ale, mogę. Ci powiem zasi, jak Dobrze. Dobrze, także kochani, to jest tak wyjątkowe miejsce, że jest tu, jak Ania powiedziała, 49 osób i żadna nie patrzy ze za zdrością, zawiścią, każda jest uśmiechnięta. Przez cały dzień od posiłku do posiłku, a w tym tańcu wczoraj, no niestety mój kręgosłup, jak większość was wie, 16 lat, bo opiece w pewnych momentach nie pozwala i musiałam usiąść. Pewnie mój fizjoterapeuta znowu mi tam powie, że nie posłuchałam, ale, ale dałam radę. A Ania, słuchajcie, jak podeszła z tym swoim ogniem, to i mój ogień poleciał. Także zapraszamy Was do, do łaz. Pewnie już tym razem nie zdążycie, ale kolejne razy Następnym będą, i wszędzie tam, gdzie jest Marek i Ania. To, to jest wyjątkowo. Ja tego doświadczyłam. Większość Was zna z audycji, które prowadziłam z Markiem i z Anią, a teraz jesteśmy tu to razem. Bardzo serdecznie dziękuję, że mogłam doświadczyć. I później Wam, jak dziewczyny będą tańczyć wyślę Wam filmik, będę transmitowała już telefonem na żywo, no bo nie da się tak z komputerem chodzić i zobaczycie ten ogień. No, dzisiaj ten będzie woda. Dzień woda. Ale, ale może tutaj... się ogień też pojawić, no, Ale ten ogień w tych kobietach. Tak, oczywiście, kobiet. że on też może zaistnieć dzisiaj. Także dziękujemy i zachęcamy dziękujemy do, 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 do tańca. Do tańca, tak. I do, Pozdrawiamy. Do Dziękuję dziękujemy. bardzo za uwagę. Pa, pa. ben <laughs> wow <laughs>